Dying Light dwa, e, krótka misja.
Witaj. Ćwiczysz przed występem?
Skąd się tu wziąłeś, przystojniaku?
Usłyszałem, jak e, śpiewasz.
Nie okłamuj Loli, pięknisiu. Pewnie pomyślałeś, że ktoś dusi kota.
Nie, skąd ja?
Widzisz tę szyję? Nie powinieneś jej widzieć. Zwykle jest owinięta wyjątkowo delikatnym szalem z norek. Lola była wielką damą bazaru. Dopóki jednak nie odzyska ukochanego szala, nie jest w stanie występować. Ale jak Lola zdoła kogokolwiek oczarować bez jej ukochanego szala? Bez niego nie zaśpiewam wysokich nut. A obecnie ciężko znaleźć biegające wolno norki.
E, gdzie on jest?
Wcześniej silny podmuch wiatru zerwał go z delikatnej szyi Loli i gdzieś poniósł. Trzepotał na rusztowaniu koło budynku kwarantanny G R E przy skrzyżowaniu Market i Horseshoe. Lola nie jest w stanie go odzyskać.
E, mógłbym.
Naprawdę? Lola mogłaby wrócić na bazar i występować, zamiast straszyć dzieci jak skradający się wyjec.
Tak być nie może.
To prawda. Dziękuję ci, rycerzu w lśniącej o, odzieży, czy jak nazywasz te ciuchy. Będę zatem czekała na bazarze. Szybko! Moi fani czekają.
E, tak, e, musimy odzyskać szalik dla Loli. Dobra, Kio. Iść tam ja.
Dobry panie, zabierz rękę.
Staram się, to znaczy postaram się jak najszybciej tam dotrzeć.
Coś tu śmierdzi.
Kurde.
No to go wyjmij! Kurwa, serio? Czy ktoś to widział?
Serio? Teraz mi się pokazuje, pokazujecie?
Teraz, draniu!
Możesz mi naskoczyć!
No. Chciałem zrobić jak najszybciej pobiec, ale sami się napotoczyli. Hmm. Yy. Dobra. Palić ich.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Co?
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Szlak! Prawie go miałem.
Okej.
A, i znowu mi zwiał.
Nie ma co płakać. Biegniemy dalej.
Mam cię. O, to raczej wiewiórka, nie norka. Lepiej wrócę na bazar i oddam to Loli.
Mm. Dobra. Teraz szybko wrócimy na bazar. Szkoda, że tu nie ma nigdzie spaść. Aha. Z tej strony da radę jakoś? Śmietnik. Mm. No i jest takie chodzenie, błądzenie. Gdzie tu najlepiej by było spaść? I pójdziemy tak, jak wchodziliśmy. Tylko ten, uleczę się. A, bo lubię ostatnio tracić życie. E, dobra. No ale skacz.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Okej. Zrozumiałem. Zrozumiałem. Ogólnie. Ech, biegałem sobie po mapie. Chcę podnieść level do biegania i walki.
Ja akurat była misja blisko, to daj kliknę nagrywanie.
Dlaczego zajęłaś się miksturami?
Aha.
Ej, coś ty kurwa za jeden.
A no to zapomniałem, że mam misję główną jeszcze włączoną.
Spokojnie, szefie. To nie S P K.
Skąd niby wiesz? Bez przerwy się tu kręcą.
Jest z zewnątrz, to ten pielgrzym.
Co? Przyszedł zza murów? O kurwa. Nie wiem, czego tu szukasz, ale pilnuj się, pielgrzymie. I trzymaj się z dala od S P. Nie są niczyimi przyjaciółmi.
Tym razem z biomarkerem.
Gnoju.
Karl kazał cię przyprowadzić, jak się pokażesz. Chce się przedstawić.
O, w dupie go mam.
Miła odmiana po próbie powieszenia mnie.
Pamiętajcie, ludzkość stworzyła cywilizację, która okazała się kolosem na glinianych nogach. Nie powielajmy tych błędów.
Nie chciał tego, musiał. Stanowiłeś zagrożenie dla wszystkich.
No jasne.
Nie słuchajcie ideologii głupców nawołujących do odbudowy. Nie będzie żadnej odbudowy. Kto by pomyślał? Pielgrzym na bazarze. Witaj.
Tak, nadal żyję, pomimo twoich wysiłków.
Widzę, że chowasz urazę, ale zrozumiałbyś, gdybyś był na moim miejscu. Odpowiadamy za bezpieczeństwo naszej społeczności. Traktujemy to poważnie. Dlatego zrobiliśmy, co zrobiliśmy. Mam nadzieję, że nam wybaczysz. A teraz powiedz mi, jak się mają sprawy poza murami miasta?
Kolejny troglodyta, który zawrócił, któremu kościół zawrócił we łbie.
Źle. Coraz gorzej. Osady stale się wyludniają. Obawiam się, że niedługo nie będzie już gdzie stąd pójść.
Wcale mnie to nie dziwi. Ludzkość musi osiągnąć dno, zanim się od niego odbije. Dlatego właśnie my tu jesteśmy. Jakieś inne wieści?
Tak. A co to, kauczuk?
Nie bardzo. Może powiesz mi więcej o swoich ludziach?
Nazywają nas ludźmi z bazaru, bo tutaj żyjemy. Ale jesteśmy po prostu wolnymi obywatelami. Wolnymi od kłamstw, pieniędzy, religii, wojen, polityki i całej reszty szlamu, który opanował ziemię.
Brzmi dobrze. Powiedziałbym, że zbyt dobrze.
O, mamy wiele problemów, jak choćby niedostatek wody.
Ale jeżeli nie zabraknie nam odwagi i konsekwencji, kiedyś stworzymy raj.
Mówisz, jakbyś się cieszył, że szlag trafił cywilizację.
Tej tragedii nie dało się uniknąć. Konsumpcjonizm i wiara w pieniądz to prosta droga do katastrofy. Dlatego nie wolno drugi raz popełnić tego samego błędu. To byłaby zbrodnia. Chcemy stworzyć nowy porządek oparty na więziach międzyludzkich, na rodzinie i społeczności. Społeczeństwo, w którym ludzie wzajemnie się wspierają. Bez policji, wojska czy władzy zwalczającej tych, których ma chronić. Każdy ma tu swoje miejsce. Ale wróćmy do twoich historii.
Chcesz tylko ze mną poplotkować?
Nie, ale przyszedłeś z zewnątrz i wałęsasz się wśród mojego statka. Wyjaśnijmy sobie coś. Muszę wiedzieć, czy jesteś owcą, czy wilkiem. To jak?
Nie podoba mi się ta metafora.
No, wal się.
Ach, tak, rozumiem. Pielgrzymi nie są ludźmi metafor ani poezji. To ludzie czynu.
Ta, co do czynów. Szukam Sofii.
Czyżby? W jakim celu?
Muszę zapytać ją o śmierć Lukasa.
O, dlaczego pielgrzyma obchodzą sprawy S P? Jaki masz w tym interes?
Nie przechodzę obojętnie nad śmiercią drugiego człowieka. Czy to nie to odróżnia nas od zarażonych?
Coś w tym jest. Śmierć Lukasa to również nasz problem. Ale dlatego, że jesteśmy głównymi podejrzanymi. Nigdy nie kryłem się z moją opinią na temat stróżów prawa. Dawny świat upadł przez im podobnych, chciwych, żądnych władzy faszystów. Tworzenie nowego świata na bazie dawnych wartości nie byłoby mądre, delikatnie mówiąc. Oczywiście, według S P, takie stwierdzenia automatycznie robią z nas wszystkich potencjalnych morderców.
Gościu, robisz to samo. Pierdzielisz głupoty o kościele. Kościele.
Dlatego im szybciej morderca Lukasa zostanie znaleziony, tym lepiej dla nas.
Wojsko złe, kościół cacy.
Idź tam, zobaczysz wielkiego gościa.
Okej, dobra.
To Herman, ochroniarz Sofii. Powinna być w pobliżu.
Okej, dobra.
Żeby było jasne, zdziwiłbym się, gdyby cokolwiek o tym... Sofii jest wojowniczką.
Dzięki za ostrzeżenie. Do zobaczenia, Karl.
Jesus Christ. Chciałem zrobić misję poboczną, a mi się odpaliło wszystko naraz.
Ej, ty, tak, ty.
Nie, nie mam gdzie.
O, proszę bardzo.
Moja droga norka! Och, doprawdy spadłeś mi z niebios. Lola znów jest kompletna. Zasługujesz na nagrodę. Czy Lola może wynagrodzić cię piosenką?
No dawaj.
No, dlaczego nie?
Śnie!
I marzę o twej miłości. Nadlatujesz z nieba jak turkawka piękna. Budzę się pod dotykiem twoich ust. Twoje ręce na biodrach moich. Moje serce skacze jak szalone.
To było zajebiste.
Jesteś zahipnotyzowany? Czy głos Loli cię już oczarował?
No ba.
Tak, to było nieziemskie.
Cóż za komplement i okropny kłamca, ale Lola docenia twoją u... Tak czy siak zasługuj.
Ty, ale...
Przyjmij to jako wyraz wdzięczności.
<laughs>
Kiedy ginie ktoś z nas, lepiej to dostrzegają.
Ale nie to, żeby coś, ale zrobiła mi dzień, nie?
Wywracają to miejsce do góry nogami.
Więc kurde. <laughs>
Lola i jej szal z norek znów są razem. Dzięki tobie. Dziękuję za odzyskanie norek Loli, drogi chłopcze. Dziękuję za odzyskanie norek Loli, drogi chłopcze. Lola wróci na szczyt.
Ja, ja.
Tam oto kurtyna spada.
Dzisiaj to smutnego.
Ty, dobra, zrobiliśmy misję dla Loli.
Lola wróci na szczyt.
Yy, dobra, dzięki za obejrzenie.
Odzyskanie norek Loli.
Dobra, widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.